No i w pizdu, iśmy się podzielili.
Bez paniki, bez paniki. W razie czego damy im sztabkę i nas puszczą.
Dzień dobry, kontrola drogowa, starszy sierżant Owczarek.
Chyba nie jechaliśmy za szybko, co?
A to czemu jesteście tacy spoceni?
O, gorąco! Panie władzo.
Gorąco? To dopiero będzie. Proszę wysiadać.
Dogadamy się chyba jakoś.
No, ja też tak myślę.
To może być największy dzień w pana życiu.
No, chciałbym.
Siara! Co jest? Znowu chcesz mnie wydymać?
Dlaczego?
Przecież to te twoje młode wilki!
A rzeczywiście, Radosław, Mirosław, Zbigniew. Co wy mnie tutaj maszkaradę robicie? Do budy!
Do budy? Wy do budy. I to już! Co myślałeś, Siara, że można mnie bezkarnie poniżać? Że będę wiecznie twoim popychlem, tak? Że można mnie kopać w dupę, a ja nic? Miarka się przebrała! Przejmuje złoto i władzę nad miastem, no! I kto jest zebeściak? Kto jest zebeściak, pyta.
Ty.
Jaki ty, pan? I pełnym zdaniem.
Pan Wąski jest dybeściak.
I jego mafia też.
I jego mafia też jest dybeściak.
A Siara jakiego jest zdania?
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Siara jakiego jest zdania?
Potwierdzam.
Co potwierdzam?
Pan Wąski jest beściak.
A jego mafia?
Też.
I zgadza się.